Cześć playerzy, witam Was w najnowszej lekcji. Dzisiaj nauczymy się utworu Jamesa Blunta pod tytułem Love Me Better. Jest to nowy kawałek Jamesa, singiel, który będzie promował jego nowy album. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i sorry, że tyle czasu musieliście czekać na nowe nagranie, ale mieliśmy awarię sprzętu. Także już sprzęt wrócił, możemy z powrotem nagrywać, także ukulele już się pojawiło. No a teraz oczywiście dokładnie ten sam kawałek, ale na gitarę. Zaczynamy. People say the meanest things. Yeah, I've been called a dick, I've been called so many things. I know I've done some shit that I admit deserves it, but that don't mean it doesn't sting. So we're standing outside the bar. You said you're beautiful, but I used that line before. I learned my share of shallow nights, 'cause I was scared to get it right. So I was hanging with whoever. But baby, then you love, love, love me better. Love, love, love me better. There's been times I gave myself someone else, someone lesser than you. Love, love, love me better. Ba-da, da, na, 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 na. Love me, ba, na, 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 love me better. Okej, jeśli przerabiacie ukulele, bo już graliście wcześniej na gitarze, a później zaczęliście na ukulele i obejrzeliście już lekcję ukulele, to tak naprawdę wiecie, jak zagrać ten kawałek na gitarze i nie jest Wam w ogóle koniecznie potrzebna ta lekcja, ale dla tych, którzy nie grają na ukulele, zaczynamy. Tak naprawdę tylko i wyłącznie cztery akordy przez cały kawałek, akord e-moll, czyli drugi i trzeci palec, bądź pierwszy i drugi, jak wolicie, na drugim progu, na strunie piątej i na strunie czwartej. Następnie akord D-dur, drugi, trzeci i pierwszy palec na strunie pierwszej, drugiej, trzeciej i czwarta struna pusta, kciukiem powinniśmy tłumić szóstkę. Następnie akord C-dur, pierwszy, drugi i trzeci palec, pierwszy palec na drugiej strunie na pierwszym progu, drugi palec na drugim progu na czwartej i trzeci palec na trzecim progu na piątej, kciukiem tłumimy szóstkę i akord G-dur, czwarty i trzeci palec na trzecim progu na pierwszej, drugiej, pierwszy palec na drugim progu na strunie piątej, no i drugi palec na trzecim progu na strunie szóstej i to jest akord G-dur. To jest oczywiście tylko i wyłącznie małe przypomnienie akordów. Jeśli dopiero zaczynacie grać na gitarze i nie macie pojęcia, jak się za to zabrać, odsyłam Was do pierwszej lekcji z kanału na YouTubie, plus oczywiście pakiet startowy i plan rozwoju dostępne na sklepie, bo to wszystko tworzy jedną całość, tak? Okej, no to lecimy. Na akordzie e-moll będziemy uderzali sobie pojedyncze uderzenia i będziemy liczyli ten e-moll do 3, D-dur do 5, następnie C-dur znowu do 3 i G-dur do 5. Zobaczcie, jak to będzie brzmiało. Na razie jeszcze bez tego klikania.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. C-dur, raz, dwa, trzy, G-dur, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. E-moll znowu raz, dwa, trzy, D-dur, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. C-dur, raz, dwa, trzy, G-dur, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I w ten sposób linijkę musimy powtórzyć całe 4 razy, ok? Jak zagracie sobie już tą linijkę 4 razy, to wchodzą znowu dokładnie te same akordy, ale już będziemy je grali w biciu akordowym i to jest nasza druga część tej zwrotki, bo tą zwrotkę powiedzmy, że dzielimy na takie dwie części, tak? W pierwszej części gramy pojedynczymi uderzeniami, a w drugiej części tej pierwszej zwrotki gramy sobie w biciu akordowym. Jak to będzie wyglądało? Na e-molu zagracie sobie dół, góra i zrobicie tamburyn, czyli klapnięcie, tak? Oczywiście przerabiacie lekcję, więc wiecie, o co chodzi z tamburynem. Następnie na akordzie D-dur uderzycie sobie to w takim rytmie. Dół, góra, dół, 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 góra. Ok, jeszcze raz. Dół, góra, dół, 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 góra. Powtórzmy kilka razy na martwych tą drugą część bicia. Dół, góra, dół, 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 góra. I jeszcze raz. Dół, góra, dół, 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 góra. I jeszcze raz. Dół, góra, dół, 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 góra. No i tak naprawdę zapętlacie sobie, czyli łączycie to dół, góra, klapnięcie z tym właśnie biciem, które przed chwilką przećwiczyliśmy. Zagrajmy sobie na martwych obydwie części tego bicia. Dół, góra, klap, dół, góra, dół, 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 góra, dół, góra, klap, dół, góra, dół, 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 góra, ta, ta, klap, pam, pa, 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 klap, pam, pa, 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 pa. Ok, no i teraz oczywiście na e-molu właśnie to dół, góra, na D-durze ten drugi schemat. Znowu na C-durze dół, góra, puknięcie i na G-durze ten drugi schemat. I tak 4 razy. Trzeci raz. Czwarty raz. Ok, i możemy sobie spróbować w takim razie od początku to zagrać. Pamiętajcie, że oryginalna tonacja tego kawałka jest grana z kapodastrem na drugim progu, więc jeśli chcecie zagrać to sobie oryginalnie i zaśpiewać razem z Jamesem plus grać akordy do tego, żeby to się wszystko zgadzało, no to powinniście położyć kapodaster na drugi próg, bo w tym momencie jak gramy, to się nie będzie zgadzało, ok? Dobra, no to lecimy od początku w bardzo wolnym tempie ze śpiewaniem. Teraz już z klikaniem, tak? Klikanie będziecie... Aha, zapomniałem wam powiedzieć. Klikanie jak będziecie robili sobie, to kliknąć musicie sobie na 3 w akordzie e-moll. Raz, dwa, trzy, a w D-durze na 4. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W C-durze znowu na 3. Raz, dwa, trzy i w G-durze na 4. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok? Kartka oczywiście będzie udostępniona, więc będziecie mogli sobie w to zerknąć, a link znajdziecie poniżej w opisie. Będzie łatwiej grać, aczkolwiek wolałbym, żebyście sami to pisali sobie, bo bardziej trafia do głowy, ok? No to lecimy od początku. People say that Meanest things. Drugi raz to samo. Yeah, I've been called a dick, I've been called so many things. Trzeci raz to samo. I know I've done some shit that I admit deserves it, but that don't mean it doesn't sting. To była pierwsza część zwrotki. Teraz wchodzi druga część zwrotki, w której już gramy w bicie akordowym. So you're standing outside the bar. You said you're beautiful, but I used that line before. Now I've had my share of shallow nights, 'cause I was scared to get it right. So I was hanging with whoever, but baby then you. Ok? I to była cała nasza zwrotka. Pierwsza i druga część zwrotki. Ostatni raz lecimy dla powtórzenia. People say the meanest things. Yeah, I've been called a dick, I've been called so many things. I know I've done some shit that I admit deserves it, but that don't mean it doesn't sting. W biciu akordowym. So you're standing outside the bar. You said you're beautiful, but I used that line before. Now I've had my share of shallow nights, 'cause I was scared to get it right. So I was hanging with whoever, but baby then you. I teraz zaczyna się przejście. W przejściu gramy sobie oczywiście dalej dokładnie te same akordy, pojedynczymi uderzeniami i powtarzamy to razy dwa. Love, love, love me, love me better. I drugi raz. Love, love, love me, love me better. I teraz w pre-chorusie mamy jeszcze drugą część tego pre-chorusu, w której gramy znowu w bicie akordowym, czyli tak naprawdę ten pre-chorus to jest dokładnie to samo, co nasza zwrotka pierwsza i druga część, ale już nie 4 i 4 razy, tylko po 2 i po 2 razy, tak? Czyli wchodzi teraz ta druga część. There's been times I gave myself to someone else, someone lesser than you. Love, love, love me, love me better. Ta-da. I tutaj już wchodzi refren, ok? Powtórzmy sobie jeszcze raz całego pre-chorusa, czyli pamiętajcie, cztery akordy, ten e-moll, D-dur, C-dur i G-dur razy dwa pojedynczymi uderzeniami i później e-moll, D-dur, C-dur, G-dur razy dwa, ale w biciu akordowym, tak? Czyli połowa całej zwrotki naszej. Ok, lecimy. Love, love, love me, love me better. Może być oczywiście z klikiem. Love, love, love me, love me better. Druga część pre-chorusa. There's been times I gave myself someone else, someone lesser than you. Love, love, love Love me better, parana. I teraz wchodzi sobie refren. W refrenie będziemy grali sobie dokładnie na tej samej zasadzie, jak wcześniej te akordy 4 w biciu akordowym, tak? Z tym klapnięciem. Czyli jest pam, para, na, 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 na. Cztery razy. Pam, pa, pa, ra, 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 na, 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 love me better. Pam, pa, pa, ra, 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 na, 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 na. Dam, da, da, na, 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 love me better. Także tak jak naprawdę widzicie, to się cały czas kręci wokół tych pojedynczych uderzeń i tego bicia, gdzie jest dół, góra, klap, dół, góra, dół, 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 góra. Zapętlijcie to sobie i poćwiczcie to bicie ileś tam razy, żeby to wam weszło w głowę, tak? Tam, ta, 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 pam, pa, tam, tam, ta, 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 bo bez tego ani rusz, ok? Dobra, powtórzmy sobie w takim razie od początku ten kawałek, czyli zagrajmy sobie całą pierwszą zwrotkę, która składa się z dwóch części, później ten pre-chorus, który mamy również z dwóch części składający się i następnie mamy refren, ok? No to lecimy od akordu e-moll. People say the meanest things. Yeah, I've been called a dick, I've been called so many things. I know I've done some shit that I admit deserves it, but that don't mean it doesn't sting. Druga część zwrotki w biciu. So you're standing outside the bar. You said you're beautiful, but I used that line before. Now I had my set of shallow nights, 'cause I was scared to get it right. So I was hanging with whoever. But baby, then you pre-chorus. Love, love, love me, love me better. Love, love, love me, love me better. Druga część pre-chorus. There's been times I gave myself someone else, someone lesser than you. Love, love, love me, love me better. Wchodzi refren. Param, para, na, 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 na. Tam, da, da, na, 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 love me better. Pam, pa, pa, da, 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 na, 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 na. Love me, tam, da, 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 na, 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 love me better. I wchodzi sobie kolejna zwrotka. Dobra, sprawdźmy teraz sobie to w oryginalnej tonacji z kapodastrem na drugim progu. People say the meanest things. Yeah, I've been called a dick, I've been called so many things. I know I've done some shit that I admit deserves it, but that don't mean it doesn't sting. So you're standing outside the bar. Would you say beautiful, but I used that line before.
Now had my share of shallow nights, 'cause I was scared to get it right. So I was hanging with whoever. But baby, then you love, love, love me better. Love, love, love me better. There's been times I give myself someone else, someone lesser than you. Love, love, love me better. Ba-da, na, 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 na. Love me, da, na, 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 pa. Love me better. Ba, na, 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 na. Love me, pam, pa, pa, na, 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 love me better. When I met you, I was treading water. And baby, I know you know I got an eye that wanders. But right now in this car that we're driving to your sister's, all I'm looking for is something that's forever. Baby, then you love, love, love me better. You love, love, love me better. There's been people that I loved before, but they were something lesser, 'cause you love, love, love me better. Da-dum, ba, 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 da, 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 na, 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 na. Love me, da, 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 na, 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 love me better. Ba, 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 da, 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 na, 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 na. Love me, ba, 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 da, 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 na, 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 love me better.
To już cały kawałek Jamesa Blunta, Love Me Better. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli nie, to włączcie sobie jeszcze ze 2 czy 3 razy oryginał i na pewno Wam się spodoba. Dla mnie ten kawałek jest naprawdę mega pozytywny. Jeśli dotrwaliście do końca lekcji i nie mieliście żadnych problemów z tą lekcją, to super. Jeśli uważacie, że za bardzo pędziłem i połowy rzeczy nie zrozumieliście lub macie problemy, żeby to grać i śpiewać, no to pamiętajcie, że jest pakiet startowy, plan rozwoju, kurs gitarowy na sklepie, plus oczywiście kurs na YouTubie dla zaczynających przygodę z gitarą i te wszystkie rzeczy tworzą jedną integralną całość. W momencie, kiedy kupujecie kurs gitarowy lub pakiet startowy, otrzymujecie moje wsparcie techniczne. Zawsze możecie wtedy napisać maila, jestem do Waszej dyspozycji, możecie wysyłać wtedy filmiki, poprawiam Was, konsultuję się z Wami i trzymam rękę na pulsie, jak Wam idzie nauka. Dajcie mi łapę w górę, jeśli Wam się podobało to nagranie i widzimy się w następnym nagraniu. Mam nadzieję, że może teraz już wreszcie uda się odpalić Głosuj i Graj, bo trochę czasu już nie było i wiele osób pisało, kiedy będzie nowe Głosuj i Graj. Także wysyłajcie swoje propozycje na maila biuro@nauczsiegrac.pl lub przez dział kontakt na sklepie. No i coś się wybierze, jakieś nowe kawałki i powstanie jakieś Głosuj i Graj. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!